Powiedz mi, kto jest winien? Kto mnie wezwał?
Wystarczy. To się może źle skończyć. Abigail, przerwij trans.
Już. Na moc siedmiu sfer opuść to ciało, zaklinam cię, odejdź!
Chce mi się spać.
Hmm.
Alwin, do łóżka. Przed tobą był tu inny wiedźmin, Berengar. Zostawił te notatki. Może ci pomogą.
Dzięki. Bywaj.
Dobra. To jeszcze się do Wielebnego kimniemy. Ale przyznam szczerze, że mnie trochę to zszokowało. To zapisywanie trwa dłużej niż loading świata, no. Nie, naprawdę. No dobra, sobie jeszcze trochę powalczymy. A, wyciągnij miecz, Geralt. No, teraz jak sobie wyrobiłem tą umiejętność fajną. Ze znakiem Yarden, tak? Nie pamiętam. Art, dobra. E, podmuch, dobicie i tyle. Te psy padają na hita. Hmm. Ale sobie trochę powalczymy. A czemu ja mam styl grupowy włączony? Eee. A, a dobra, później sprzedam to innym razem. Pamiętam, jak nie ogarniałem tego wszystkiego jeszcze. A, to w dzień trzeba chyba oddać. Hmm. Dobra, najpierw pójdziemy do... W sumie zajazd, zajazd, ognisko. Chwila. Dobra, do zajazdu idziemy. Yy, schowaj. Gdzie leziesz, Mendo? No, brawo dla mnie. <clears throat> Aj, tylko zmarnowałem manę. <clears throat> Dobra, nieważne. Yy, schowaj mieczyk. O, w znaku już można użyć, widzę. Yy, gdzie jest ta brama? Tu. O, biały mirt znowu, ale już tego nie będę zbierał.
Ciężka służba.
O, się nie zesraj. Ach.
Wejdźmy sobie do karczmy, oddajmy tego questa do fajnego. Znaczy fajnego. Właśnie walczyliśmy z potworą. Kurwa, co to było w ogóle? To ja nie ogarniam. Dobra, gdzie ja mam się teraz udać? Kelnerka, Shanty, stary wieśniak. To chyba w dzień musi być.
Przydałoby się wreszcie trochę spokoju.
Pijak. Tak, dobra. To w dzień chyba musi być. Sobie weźmy pokój.
A czego tu chcę?
Chcę odpocząć. Masz wolny pokój?
Ta, jak dla ciebie pięć orenów.
Milutki. <clears throat> Albo się z nim jeszcze trochę pobijemy później. No, będzie ciekawszy odcinek. Troszkę. Zobaczymy, czy któryś z nich będzie chciał się bić w ogóle z nami. I tego pokera sobie spróbujemy, bo od, od naszego kolegi Zoltana przecież kości dostaliśmy.
Uderz mnie, dziewuszko! Ładne rzeczy.
Jakieś wieści?
Twój towarzysz nie żyje. Oto jego szczątki.
Tego się spodziewałem, niestety. Co go zabiło?
Echinopsy.
Nic mi ta nazwa nie mówi. No cóż, w takim razie liczę, że dotrzymasz umowy i pochowasz ciało.
Ale...
Umówiliśmy się. Godny pochówek, inaczej z zapłaty nici.
Co rozumiesz przez godny pochówek?
Od biedy ujdą podziemia w kaplicy Wielebnego.
Aha.
Nie, nie, nie zamierzam grać w kości.
Czyli z Wielebnym trzeba pogadać.
A może jednak?
Innym razem.
Eee, stary już jestem.
Jestem spłukany.
Doskonała szansa, żeby się...
Bijesz się! Hej! Baba! Twoja matka puściła się z krasnoludem!
Nie bijemy się z tobą więcej, oszukujesz.
Żadnego wyzwania. Komu by tu przypieprzyć?
Chcesz oberwać?
Dobra, niech będzie dziesięć orenów.
Skopię ci tyłek i jeszcze...
Zobaczymy.
Eee, pięści mnie świerzbią. Bijesz się jak baba!
Trochę to takie mało dopracowane mi się zdaje. Ale to ładne jest i tak. Nie wiem, co to było to na koniec, ale dobra.
Trochę przelagowało chyba.
Wygrałeś, przybłędo. Bierz kasę i daj mi spokój.
Hehehe. O, skrzynia. Idę chyba tej babci z... Mm, kelnerka, kelnerka. Tam jest, dobra. Coś jej sprzedam, bo już mam dużo... Co to było?
Może powinnam się z nim spotkać?
W czym mogę pomóc?
Um, mm, dobra. Teraz wszystko posprzedaję. To mi niepotrzebne. Krowie mleko. A dobra, sobie wypiję później. Plaster miodu. To mi niepotrzebne. Albo nie, anuluj. Kanapkę sobie zjem. Eee, łój. Nie wiem. Olać to. Chleb. Chyba praktycznie w każdej betce chleb można spotkać. To sobie wypijemy później. To do jedzenia, ale... Jakoś mi się wydaje mało potrzebne, nie wiem. Sobie to poukładamy jakoś. Eee, co my tu jeszcze mamy? Jagody. Winogrono. Przynajmniej dwa. No i dobra, starczy. Teraz jeszcze pójdziemy do Wielebnego. I to będzie już koniec odcinka, bo <clears throat> mało mi się już chce nagrywać. Tak. Mm, mam takiego trochę lenia ostatnio. No dobra, zawsze. I tak już długo nagrywam. Zacząłem w pół do... Pół do ósmej. Już jest pół do dziewiątej, kurde. Znaczy zaraz. No oczywiście tam było kilka cięć, ale... Bez przesady. Tak materiał będzie miał koło godziny. Czyli podzielę to, podejrzewam, na trzy części.
Ciężka służba.
Yy, mapa... Aha, u Wielebnego dwa zadania będą. A, spoko. To będzie którędy? Tędy? Co to jest? Biały mirt. Zbieraj wszystko. Nie wiem, czy ja dobrze idę. Źle idę. Hmm.
To, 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 to. <clears throat>
Zaczekam z tym do jutra.
O, jeszcze chciałbym powiedzieć coś o M W trzy Multiplayer.
Ja chcę być salamandrą. Nie chcę być strażnikiem. Ja też nie chcę być strażnikiem.
A i tam. Problemy dzieci. Ym, Jezu, zadeklarowałem się, że zagram typem. Ale to będzie niemożliwe. Ja mam taki... Ale zwiecha. Ja mam taki problem, żeby tym typem wykręcić jakiś lepszy wynik. Matko. Najlepszy to był chyba trzynaście do... Nie, trzynaście. dziewiętnaście do dwunastu. To by był najlepszy mój wynik. Ale to... Na początku mi nawet ładnie poszło. Trafiłem kilka lepszych akcji. Typem. Bo nawet szybko reagowałem, ale później... Hmm...
Dlaczego padło na mnie?
Biały mir sobie weźmiemy, skoro po drodze jest. Yy, tak, później yy, zaczęli kampić, praktycznie wszyscy kampili, nieważne czym grali. Snajperka czy nie snajperka.
Groźnie wyglądasz. Na dodatek nosisz broń.
Nie wiem, czy tam gadałem. E, snajperka, nie snajperka, wszyscy kampili. Myślałem, że mi szlak trafi w pewnym momencie, ale już nie będę o tym gadał. W następnym odcinku M W trzy o tym powiem.
Na wieczny ogień gdzie? Kogo tym razem dopadła?
Dobra, wielebny, gadamy sobie. O czym?
Mów szybko.
Wiem już, skąd wzięła się bestia.
Wiedźma ją sprowadziła?
Nie. Bestię sprowadziła ludzka niegodziwość. W wiosce musiało dojść do jakiejś zbrodni. Aby zabić bestię, będę musiał dokonać sprawiedliwego osądu tej sytuacji.
To ciekawa informacja. Kiedy owieczki błądzą, dobry pasterz musi nawrócić je na właściwą drogę. Inaczej pożre je wilk. Dowiem się wszystkiego i znajdę sposób, by zaradzić problemowi bestii. Muszę zebrać mieszkańców. Oto twoja nagroda, Wiedźminie. Dwieście orenów. Mów szybko.
Chciałbym pochować pewnego człowieka w krypcie pod świątynią.
Rozpaliłeś wieczny ogień. Jestem ci wdzięczny.
Rozumiem, że się dogadaliśmy.
W podziemiach znajdziesz rozpadający się sarkofag. Będzie w sam raz.
Rozpadający?
Możesz go pochować w lesie, jeśli ci nie pasuje.
Wolę sarkofag.
Można wejść? O, dobra, to od razu go pochowamy, bo później zapomnę pewnie.
Nagrodę odbiorę w następnym odcinku, bo już mi się teraz nie chce. Już za długo nagrywam. Jeszcze jestem chory, to mi się nic nie chce. Yy, ołtarz. O, szafka. O reny, ja. Schody na dół. Ołtarz. Chłe, chłe, chłe. Kradniemy w kościele. Ta, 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 ta. Nawet mi to pasi. Sarkofag, dobra. To są te szczątki, tak?
Pamiętasz mnie, biały wilku?
Co to jest?
Pamiętam. Ścigałeś mnie.
Matko kochana.
Ty i twój upiorny orszak.
Nigdy nie przestałem, chociaż używasz złego słowa.
Dlaczego?
By wypełniło się przeznaczenie.
Załóżmy, że ci wierzę. Zdradzisz mi moje?
Miecz przeznaczenia ma dwa ostrza, Wiedźminie. Jednym jesteś ty, drugim jest.
Ha. Jest przeznaczenie, czego nie ma. <clears throat> Wiecie co? Hm. Aż ciężko mi wybrać. Jednym jesteś ty, drugim jest... Huh. Nie no, ja wierzymy w przeznaczenie.
Śmierć.
Będę za tobą kroczył, czekając na twój błąd.
To nie wszystko. Jest śmierć, ale jest też wybór. Nie będę oglądał się za siebie. Znajdę salamandrę i wypełnię przeznaczenie.
Będę czekał, wilku. Endranwa, sowleotufle.
Ty drwisz z przeznaczenia. Drwisz sobie z niego, igrasz z nim. Miecz przeznaczenia ma dwa ostrza. Jednym jesteś ty, drugim jest śmierć. Ale to my umieramy. Umieramy przez ciebie. Ciebie śmierć nie może doścignąć, więc zadowala się nami. Idzie za tobą krok w krok, biały wilku. Ale to inni umierają. Przez ciebie.
Wow. Co to jest?
Czemu nie mogę znaku użyć? Oż dziwne. Aj, za szybko. Szczątki po duchu, yeah. Ulepszenie broni, o fajnie. Jak będę miał jakąś dobrą broń, to sobie wezmę. <clears throat> Albo dobra, tu zakończę, za... tu zakończymy. Na tle tej ślicznej kaplicy. A, chodź tu. Dobra. <laughs> Także dzięki wam, że obejrzeliście ten odcinek. Komentuj... Odcinki, w sumie trzy pewnie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Tak, i to na tyle. Już nie myślę, nie wiem jakie zakończenie. Dobra, dzięki za wam za, e, <laughs> za to, że obejrzeliście do końca. E, no i to na tyle. Dobra, hej, siema.